W tym roku zagrałem już chyba większą ilość rogalików jak przez ostatnie dziesięć lat. Dzisiaj na tapet więc znów gra korzystająca z tego aż za bardzo popularnego podgatunku gier. Ale, ale, w przypadku niektórych produkcji mechanika ta jest wrzucana na siłę. Tak na ciebie patrzę, Ratatan. Tak w przypadku omawianej dzisiaj gry pasuje jak ulał. Bo któż nie kojarzy chodzonych bijatyk, czy tam beat'em upów, jak kto woli. Ich największym minusem był fakt, iż tworzone były do dojenia portfeli biednych graczy w salonach lat dziewięćdziesiątych. Były więc krótkie i na jedno, dwa posiedzenia, kiedy to już mogliśmy ładować wirtualne pieniążki na kolejne kredyty. I tutaj właśnie wchodzi pojęcie roguelite, które wydłuża nam obcowanie z takimi grami, a dodatkowo uzupełnia gatunek o nowe mechaniki. ABSOLUM to doskonały przykład na to, że powtarzanie rozgrywki może być zaskakujące, przyjemne i satysfakcjonujące. Zapraszam do recenzji. Fabuła to bardzo mocny punkt gry, więc od niej zacznijmy. Akcja toczy się w fantastycznym świecie zwanym Talamh, który został dotknięty przez magiczny kataklizm. Dawniej czarownicy mieli znaczącą rolę, magia była akceptowana, jednak teraz, po katastrofie, ludzie boją się jej, no bo przecież jest skutkiem zniszczeń. W tym chaosie odnajduje się tyran Azra, który wykorzystuje lęk i panikę, by wprowadzić swój porządek. Azra zdobywa władzę, podporządkowuje sobie czarownice i czarowników i prowadzi brutalną politykę represji. Choć słowo podporządkuje jest delikatnie ujęte, bo w grę wchodzą tutaj również uprowadzenia i niewolnictwo. Na początku przygody gracz wybiera jedną postać spośród rebeliantów, którzy postanawiają sprzeciwić się władzy Azry. Będzie to elfia wojowniczka Galandra oraz krasnolud Karl. W późniejszym, choć dalej wczesnym etapie przygody dołączy jeszcze żabi mag Brom i skrytobójczyni Cinder. ABSOLUM bardzo duży nacisk kładzie właśnie na opowiedzenie ciekawej historii w dobrze rozpisanym uniwersum. Historia jest uzupełniana o nowe wątki, a z czasem również o rozwiązywanie tych zadanych wcześniej. A byłbym zapomniał wspomnieć o Uchawi, ważnej postaci w historii Talamh. Jest ona liderką ruchu oporu przeciw Królowi Słońca Azrze oraz magicznym patronem bohaterów. Gdy nasza postać ginie, to właśnie dzięki mocy tej kobiety zostaje przywrócona do życia, by kolejnego dnia móc kontynuować walkę. No i to jest właśnie piękno gry ABSOLUM, bo każdy run to zupełnie inna przygoda. Zacznijmy może od mapy świata, która daje nam wiele różnych wyborów ścieżki następnego pomieszczenia. Zdarzy się, że staniemy na rozdrożu pomiędzy trzema zupełnie innymi drogami.
Niekiedy również to zadania poboczne odsłonią nam kolejne miejsca wcześniej ukryte. W tle widzicie obecnie mapę odkrytą w mniej więcej sześćdziesięciu procentach. Robi wrażenie, prawda? A to przecież jeszcze nie koniec odkrywania. Dodatkowo podczas każdego runu dzieją się losowo przeróżne wydarzenia. A to gobliny zastawią nam pułapki, a to boss tym razem nieco się wzmocni, a raz byłem także świadkiem ataku na nasz statek, który zawsze służył jako bezpieczna przystań do odpoczynku. Każdy N P C zapamięta nasze poczynania, gdyż tutaj nie powtarzamy dnia przez time loop, a po prostu się odradzamy, a akcja gry toczy się dalej. To wzmacnia narrację. Bohaterowie rosną w siłę poprzez przeciwności właśnie dzięki magii Uchawi, co bardzo mocno drażni naszego antagonistę Azrę. Każde odrodzenie podważa jego władzę. To nie tylko korzyść mechaniczna dla gracza, ale też fabularny znak, że zakazana siła wciąż istnieje i działa. A skoro przy korzyściach gracza jesteśmy, naszym hubem po każdym odrodzeniu jest ognisko Uchawi z rozbitym obozem. To tutaj permanentnie wzmocnimy naszą postać poprzez rozbudowę świętego drzewa, zmienimy postać, ulepszymy przedmioty oraz czary. Twórcy udostępnią nam również pole treningowe do testowania nowych skilli. Tych u każdego śmiałka poznamy osiem, jednak na wyprawę wyposażymy się tylko w jedną sztukę, ale w późniejszym etapie gry dojdzie druga, pod innym przyciskiem. Gracz do dyspozycji ma atak lekki, atak specjalny, wspomniane skille bojowe oraz unik, który paruje również większość ataków wrogów. Tak, jeśli ktoś opanuje ten przycisk, nie będzie musiał nawet bawić się w pokaz tańca. Wystarczy, że w odpowiednim momencie sparuje atak, po czym wymierzy kolejną serię ciosów bez konieczności powracania do oponenta po odskoku. Samych przeciwników w grze jest naprawdę dużo. Każdy biom ma ich nowy zestaw, a bossów w grze uświadczymy ponad piętnaście sztuk, co robi piorunujące wrażenie. Zdarzą się także nieco zręcznościowe etapy, widowiskowe, gdzie na przykład spadamy platformą w dół, oraz zagadkowe, jak odgadnięcie ścieżki we mgle. Perków i trinketów ulepszających naszą postać podczas każdego runu jest ogrom, a ich synergia i połączenia tworzą mieszanki wybuchowe. No serio, ABSOLUM ma ogrom świetnie zaprezentowanego kontentu i przez pierwsze dziesięć godzin cały czas będzie was czymś zaskakiwał. W moim przypadku szybciej skończyłem samą grę, niż odblokowałem wszystko, co gra ma do zaoferowania. No właśnie, gra dość szybko daje nam możliwość ulepszenia drzewa do maksimum, co ułatwia nam starcie z antagonistą. Ale jest jeszcze True Ending, który dodaje kolejne epickie finałowe starcie, jednak również do osiągnięcia szybciej niż odkrycie całej fabularnej otoczki gry, przynajmniej w moim przypadku.
Gra oferuje tryb kooperacji dla dwóch osób, kanapowy oraz online. Miałem okazję rozegrać kilka runów z widzem, w tym zwycięski, i chętnie podzielę się opinią w dalszej części tego materiału. A więc granie w koopie ułatwia całość rozgrywki dość znacząco. Poza tym, że skalowanie świata jest do tej osoby, której fabuła jest na wcześniejszym etapie, to jednak rozwój postaci pozostaje taki, jaki mieliśmy na swoim save'ie. Do tego po każdym runie, kiedy odbierzemy nagrody za questy, walutę do ulepszania drzewa otrzymują obie postaci, nawet jeśli ty miałeś tego questa już wcześniej wykonanego. Nie wiem, czy jakiś patch to poprawi, czy to jest błąd, czy tak ma być. Dzięki temu jeszcze szybciej rozwój postaci przeskoczył fabułę całej gry. No i w tej beczce miodu jest łyżka dziegciu. Bo chaos, jaki pojawia się na planszy w trybie koop, jest niebotyczny. Nie pomaga mechanika rekrutacji kompanów A I, którzy zamiast wyróżniać się oddzielnym modelem postaci, wyglądają jak moby, które albo już biliśmy, albo za chwilę będziemy tłuc. Wyobraźcie sobie więc ten chaos, gdzie dwóch graczy wraz z czterema kompanami klonami bije te same moby co nasi rekruci, plus jeszcze dziesięć innych przeciwników, a wszystko przykrywają jeszcze efekty specjalne naszych ataków. W sumie to nie musicie sobie tego wyobrażać, macie to obecnie na ekranie. Zdarzało się nieraz, że biłem powietrze, bo myślałem, że znajduję się w zupełnie innym miejscu. Oprawa graficzna to kolejna bomba dla naszych narządów. Od samego początku ABSOLUM stawia na kontrast. Piękno fantasy wykonane staranną kreską przeplata się z brutalnością konfliktu. Świat jest zniszczony, ale wciąż kolorowy i to zestawienie buduje niesamowity klimat. Muzyka, otoczenie, wizualny styl, wszystko to składa się na poczucie, że jesteś częścią buntu, który może odmienić losy Talamh. Coś wspaniałego. To kolejna gra, która bić się może o najlepszą oprawę dwa D roku z Silksongiem czy Hadesem dwa. Szkoda, że ABSOLUM wyszedł w tym samym roku co te dwa molochy. W innym przypadku mógłby walczyć nawet o grę roku. Jedyny więc minus związany z chaosem doskwiera większości beat'em-upów i ciężko brać go na poważnie w tej recenzji. Być może dziesięć piętnaście godzin na ukończenie gry niektórym również może przeszkadzać, jednak nie mi. A to, że to moja recenzja i gra jest praktycznie niemal idealna, wystawiam jej absolutnie pewną i jasną perełkę. Dałbym grala, ale redakcja mnie powiesi za rozdawanie tych pucharów co drugiej grze. <laughs> A tak na poważnie, było bardzo blisko do boskiego statusu. Polecam grę już teraz, bo jej cena jest naprawdę niska względem zawartości i jakości, jaką prezentuje. Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Gorąco zachęcam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych indyczych opowieści.